O, widzę ciebie.
Oglądałeś debatę, Dzik? Bo widzę, że się... Tak, oglądałeś.
Właśnie Saturn
Kontakt, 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 kontakt przy budynku jest kontakt.
No ja się dopiero lubię. Właśnie Saturn poinformował, że kurwa otwiera specjalnie sklep o 23, 19, czy tam 18, aby ludzie mogli Wiedźmina kupić.
Co, kupisz, nie?
Ja mam kurwa preordera na Steamie, ja pierdolę, panie.
Ja pierdolę, rzeźnik. Daj mi i se kup.
Gdzie go daj znać, jak będziesz już widział.
Najpierw kurwa, czekaj, widzę ciebie, widzę znaczy, nie...
Jest na ulicy, jest na ulicy. Kontakt, biegnie w naszym kierunku. Tak.
Widzę go.
Widzisz go?
Widzę go. Albo to Z.
Idzie, idzie, idzie.
Ale mi przycina. Nie, to Zeda kurwa widziałem.
Nie, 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 idzie, jest przy ulicy, jest przy murku koło mnie.
Ja jestem za murkiem.
Spoko.
Zajeb go.
Pudło. Uciekł. Będzie od twojej strony. Widzę go. Może go zajść od tyłu? Jest przy bramie.
No właśnie idę, tylko ja nie wiem, gdzie on jest, wiesz. Wiem w ogóle idę.
Na tyłach, na tyłach. Idź cały czas na tył.
Kurwa, te tyły, panie.
Staram się go zajść. Jest chyba w budynku. Nie jestem pewien. Jestem koło ciebie.
Na mnie nie szedł.
Jest tam za murem. Jest za murem. Jest tam, gdzie ja się schowałem. I podchodzę go.
A ja Zedy zajebałem.
Zobacz, no jest tutaj przy bramie, ty. Jest.
Ja go nie widzę, kurwa.
Koło Zeda. No jak, przy bramie jest, kurwa, na czarno ubrany. Idzie w naszym kierunku.
Widzę. Zajebałem. 50 punktów.
Matko Boska, ale żeśmy go zmasakrowali.
<laughs> A nie masz jeszcze ruinę, kurwa, na szczęście. <laughs> Ja Z, kurwa.
Ale żeśmy go... Oj.
To sobie już mogę pozwolić, tak kurwa, wszyscy w koło.
Tak, tak. Zed za tobą. Ale żeśmy go zjechali, kurwa. Siema, siema Gucie.
No sobie go jeb, jeb, jeb w klatę, dostał parę razy, <laughs> kurwa.
Ty człowieku, ja to by... <laughs> To cały magazynek, kurwa.
Kolejny Z, dobra, już będę z bajoneta używał.
Tak. Ja to cały magazynek wyjechałem. Oj.
Ciao.
To nie ja. Wycofaj się, wycofaj się.
To jest na wprost.
Jestem wprost, tak? Idę na prawo. Przeładuję.
Wiesz, że go nie widzę? Chyba, że ominął mur.
A jest przy nami, tak? Koleś.
No chyba, że to było... Dostałem.
Oj.